Siema, ja jestem Giovanni z kanału Sogilemi i zapraszam was na ostatni odcinek serii Postapokaliptycznie. 10. jubileuszowy odcinek, tak, ostatni odcinek przed wielkimi zmianami na kanale Sogilemi. Także co, zapraszam i mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Metro Exodus, strzelanka pierwszoosobowa z elementami survival horroru, wyprodukowana przez ukraińskie studio 4A Games. Gra została wydana 15 lutego 2019 roku przez Deep Silver na platformy Microsoft Windows, PlayStation 4 oraz Xbox One. Jest kontynuacją gier Metro 2033 i Metro Last Light. Reżyserem jest Andrzej Prochorow, scenarzysta oczywiście Dmitrij Głuchowski. Fabuła Metra. Akcja gry rozgrywa się w 2036 roku, około ćwierć wieku po wojnie nuklearnej, która unicestwiła prawie całą ludzkość. Kilku tysiącom osób udało się przetrwać w tunelach moskiewskiego metra, walcząc z żywiołami i mutantami. Artem zostaje zmuszony uciec z metra i staje na czele grupy zwiadowców zakonu Spartan, którzy przemierzają postapokaliptyczną Rosję pociągiem Aurora w poszukiwaniu miejsca zdatnego do zamieszkania. Odbiór. Produkcja spotkała się z pozytywnym odbiorem, uzyskując w wersji na komputery osobiste według agregatora Metacritic średnią z 53 ocen wynoszącą 82 na 100 punktów oraz 82,56% z 24 recenzji według serwisu Game Rankings. I to by było na tyle, drodzy widzowie. Metro Exodus w pigułce. Co ja będę wam więcej mówił? No, musicie zagrać tą grę lub obejrzeć materiały na kanale. To wtedy ocenicie, czy warto tą grę kupić, czy nie. Ja osobiście powiem wam tak. Warto, tylko że ja miałem złe zakończenie ogólnie. Przez moją niecierpliwość, tak, przez moją niecierpliwość. I naprawdę, ta gra jest dobra w tym, że zakończenie jest takie, jak wy zagracie tą grę. No, na przykład gracie, wiecie, pokojowo, mało osób zabijecie, uwaga spoiler, uratujecie dwóch swoich towarzyszy, nie powiem jakich, No to podobno będzie dobre zakończenie, ale gdy nie uratujecie tej dwójki, tylko jednego, jak ja, to niestety będzie złe zakończenie i a co ja wam będę mówił? Nie będę wam zbytnio spoilerował. No, także mam nadzieję, że się podobało ostatni odcinek serii postapokaliptycznie. Kurde, naprawdę fajnie. Praktycznie prawie, że cała historia, prawie cała historia kanału to jest klimat post-apo. No to co? Zaproszę was na poniedziałkowy odcinek, vlog, poniedziałkowy vlog, wielkie zmiany. Tak, no i co? Mam nadzieję, że te zmiany wam się spodobają i że będzie o wiele więcej nowych widzów. Także ja się z wami żegnam. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie i polecajcie znajomym. Heja!